To jest top, absolutny top. Zapraszamy Państwa do obejrzenia meczu, można powiedzieć, na szczycie.
Tak, obie reprezentacje szczycą się długą historią triumfów i wspaniałych osiągnięć. Zdecydowanie nie lubią przegrywać, a kiedy spotykają się na boisku, robi się naprawdę gorąco, a trybuny szaleją.
Dzisiaj reprezentantki Holandii zmierzą się z zawodniczkami z Francji. Spójrzmy, w jakim składzie zagrają Holenderki. Zagrywa do tyłu. Szkoda! To była znakomita okazja do zdobycia pierwszej bramki w tym spotkaniu.
Ale czasu jest jeszcze sporo, a to była niezła zapowiedź tego, co tu się dziś jeszcze będzie działo.
Popatrzmy na skład zespołu Francuzek. Reprezentantki Francji rozpoczną od rzutu z autu. Amandine Henry. I będziemy mieli po raz kolejny wznowienie z autu. Sherida Spitse, Vivianne Miedema, Elise Bussaglia, Tine, Amel Majri, Eugénie Le Sommer,
Minimalny, naprawdę minimalny spalony. Kiedyś może by to przeszło, ale obecnie sędziowie są bardzo precyzyjni. Strata niewielka, bo szansy na bramkę by z tego i tak nie było.
Tine, Wendy Renard. Ależ pechowe podanie i strata. Amel Majri, Wendy Renard, Tine. Ładnie po skrzydle. Amel Majri. Holenderki zaczną zza linii bocznej. Jackie Groenen, Vivianne Miedema, Lieke Martens. Świetnie zdołała odgadnąć intencje podającej. Amandine Henry, Tine. No, może być groźnie. Jackie Groenen. Ładnie przechwyciła podanie przeciwniczki.
Ależ bezsensowna strata, pogubiła się i oddała piłkę rywalce. Lieke Martens. Holenderki niestety nie mogą się pochwalić taką samą skalą sukcesów, co męska reprezentacja, ale chyba widoki na przyszłość mają coraz lepsze. Jackie Groenen. Ajaj, piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza, należą się brawa za ten strzał, w końcu tylko minimalnie niecelny.
Mboku Batinka. Tine. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ryzykownie, ale udanie. Sherida Spitse. Wybijają teraz do przodu. Vivianne Miedema. Może uderzać na bramkę. Aj, ładnie. Jackie Groenen. Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
Tak, to się nazywa bramka do szatni i na pewno będzie o czym w tej szatni rozmawiać.
Trenerzy obu zespołów dokonają pewnie modyfikacji taktyki po tej bramce i druga połowa może być zupełnie inna.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Mboku Batinka.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Vivianne Miedema. Van de Sanden. Po pierwszej połowie tego towarzystwa. Gwizdek i przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania. Tine. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, już blisko pole karne. Centra w pole karne, przepychanki.
Ma na skrzydle dużo swobody. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Lieke Martens. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Oddalają grę od strefy obronnej. Eugénie Le Sommer. Strata w środkowej strefie boiska. Minęło piętnaście minut drugiej połowy. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Za linię obrony bardzo sprytnie. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. I piłka wybita do przodu. Lieke Martens. No, z tego miejsca można strzelać. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Stefanie van der Gragt. Jackie Groenen. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Eugénie Le Sommer. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Słusznie, w myśl teorii uderza! Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Z murawy trener zdejmuje jedną z najlepszych zawodniczek w tym meczu.
Może ona tam sygnalizowała zmęczenie albo jakiś drobny uraz i nie chcą ryzykować kontuzji, albo po prostu decydowała chęć oszczędzenia jej sił na kolejne spotkanie.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Już blisko pola karnego. Schodzi teraz do środka. Sędzia jednak nie przerwał gry. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Ładnie przechwyciła podanie przeciwniczki.
Ma do kogo zagrać. A teraz Henry.
Amandine Henry. Daniele van de Donk. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Jest szansa na kontratak. Ależ pechowe podanie i strata. Daniele van de Donk. Ach, odbiera tę piłkę rywalce w polu karnym. Ożeni Le Sommer.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku.
Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? I pudło! To była stuprocentowa sytuacja.
Taka szansa na wyrównanie.
Dobre podanie minęło linię obrony. Szkoda! Dzisiejszy mecz.